Co by się stało, gdyby nagle przywódca Korei Północnej Kim Jong Un nagle zmarł? Zastąpiliby go kim innym. To był taki suchar na rozluźnienie atmosfery znaleziony w komentarzach pod ostatnim odcinkiem. Witam wszystkich serdecznie, Emil Truszkowski z tej strony. Witajcie na Pozdro z K R L D, jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. W dzisiejszym odcinku porozmawiam na temat, co by się stało, gdyby nagle Kim Jong Un, przywódca Korei Północnej, zmarł? Co by się stało z Koreą Północną i kto zostałby kolejnym przywódcą? Na wstępie niestety muszę powiedzieć, że jestem bardzo zawiedziony jakością komentarzy pod ostatnim odcinkiem. Ja rozumiem, że nie wszyscy muszą lubić przywódcę Korei Północnej, ale te komentarze były mocno żenujące i ewidentnie osoby, które pisały te czasem wręcz obrzydliwe komentarze, nie do końca sobie zdają sprawę, jakie byłyby konsekwencje nagłej śmierci przywódcy K R L D. I bardzo jest prawdopodobne, że jego śmierć wcale nie byłaby taka dobra dla mieszkańców Korei Północnej. Najprawdopodobniej komentarze tego typu pisały osoby, które są nowe na tym kanale lub wpadły na niego tylko przypadkiem, bo wiem, że moi stali widzowie doskonale sobie zdają sprawę, że to wcale nie jest taka y, bardzo prosta sytuacja, jak niektórym się wydaje. Jak pewnie już słyszeliście, na początku tego tygodnia pojawiła się plotka, że przywódca Korei Północnej jest w bardzo złym stanie w szpitalu, a może nawet już umarł. Różne media to różnie podawały, niektórzy właśnie już twierdzili, że on nie żyje, więc tak jakby to był pewniak. Jest to, jakby nie patrzeć, niepotwierdzona plotka, nie ma żadnych informacji, które by potwierdzały, że faktycznie coś jest nie tak z Kim Jong-unem i że on nie żyje. Donald Trump także stwierdził, że to jest plotka. Powiedział wręcz, że to jest po prostu fake stworzony przez C N N. Powtarzam, nie ma obecnie żadnych przesłanek, że przywódca Korei Północnej nie żyje albo że jest w krytycznym stanie. Ale dobra, zastanówmy się jednak hipotetycznie, co by się stało z Koreą Północną, gdyby nagle Kim Jong Un zmarł. Bardzo często w takiej sytuacji mówi się o upadku Korei Północnej. Wielu ekspertów, dziennikarzy przewidywało, że Korea Północna upadnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, gdy zmarł założyciel K R L D Kim Il-sung. Także przewidywano upadek, rychły upadek Korei Północnej, gdy zmarł generał Kim Jong-il w dwa tysiące jedenastym roku. I teraz także pojawiły się oczywiście takie głosy. Pamiętajmy o tym jednak, że ten system został bardzo solidnie zbudowany, jego podstawy są bardzo mocne i od siedemdziesięciu lat ten system wciąż funkcjonuje pomimo wielu, wielu problemów ekonomicznych, w-, klęski Wielkiego Głodu z lat dziewięćdziesiątych. Tego typu wydarzenia mogłyby już spowodować upadek normalnego państwa, ale nie Korei Północnej. Mimo wszystko nagła śmierć Kim Jong-una w tym momencie mogłaby doprowadzić do bardzo wielu problemów, więc nie cieszcie się tak bardzo z tego, że przywódca Korei Północnej mógłby umrzeć, bo to wcale nie oznacza, że mieszkańcom Korei Północnej nagle by się lepiej żyło, że Korea by się zjednoczyła, że wszyscy byliby tam szczęśliwi. Oj nie, może być wręcz odwrotnie. W takiej sytuacji mogłoby dojść do walki w najwyższych kręgach władzy. I zastanówcie się przez chwilę, kto w takiej sytuacji trzymałby rękę na atomowej walizce Korei Północnej, kto miałby nad tym kontrolę. Tak? Już nie jest tak fajnie, co? A dlaczego byłby problem z sukcesją władzy? Otóż problem byłby taki, że Kim Jong Un ma obecnie prawdopodobnie trzydzieści siedem lat. Ma trójkę dzieci, jedną córkę, o której wiemy, oraz prawdopodobnie dwóch synów. Jednakże są to wciąż małe dzieci, które mają prawdopodobnie poniżej dziesięciu lat, więc żadne z nich oczywiście nie mogłoby stanąć na czele Korei Północnej w tym momencie. Proces sukcesji w Korei Północnej zazwyczaj trwa bardzo długo. Gdy Kim Il-sung przygotował swojego syna Kim Jong-ila do przejęcia władzy, proces ten trwał z dwadzieścia trzydzieści lat. Bardzo, bardzo długo. To nie była niespodzianka dla nikogo, że Kim Jong-il zostanie przywódcą. W przypadku Kim Jong-una proces ten był o wiele szybszy, zaledwie kilka lat. Jeszcze na początku lat dwutysięcznych nie do końca było wiadomo, kto zostanie kolejnym przywódcą Korei Północnej. Spekulowało się, że może być nim Kim Jong-nam, przyrodni brat Kim Jong-una. Mimo wszystko było jednak trochę czasu, żeby przygotować Kim Jong-una do tej roli, żeby Koreańczycy się o nim dowiedzieli, żeby kadry rządzące, politycy, wojskowi, wszyscy sobie zdawali sprawę z tego, kto będzie następnym przywódcą. Natomiast w sytuacji, gdyby nagle Kim Jong Un zmarł, nie wiadomo do końca by było, kto miałby przejąć po nim władzę. To mogłoby doprowadzić do wielu konfliktów wewnętrznych w kraju w Korei Północnej. Już od jakiegoś czasu pojawiają się raporty o złym stanie zdrowia przywódcy K R L D. Trudno tego nie zauważyć po jego zdjęciach oraz nagraniach wideo, które go przedstawiają. Przywódca Korei Północnej ewidentnie prowadzi bardzo niezdrowy styl życia. Często pali papierosy, praktycznie podobno non-stop. W dodatku ma nadwagę i podobno także problemy z sercem. Jego dziadek oraz ojciec także zmarli na serce, więc geny są prawdopodobnie przeciwko niemu i powinien uważać na swoje zdrowie, jeśli chce jeszcze rządzić dłużej swoim krajem. Osoby, które go spotkały na różnych spotkaniach międzynarodowych, na przykład w trakcie szczytu z Donaldem Trumpem, mówią o tym, że jak na osobę w tym wieku, dość młodym wieku, oddycha bardzo ciężko, co może sugerować właśnie, że ma jakieś kłopoty zdrowotne spowodowane nadwagą oraz nadużyciem papierosów. Do tego dochodzi jeszcze oczywiście bardzo duży stres. Jeśli komuś się wydaje, że bycie dyktatorem w takim państwie jest lightowym i bardzo chilloutowym zajęciem, to radzę się zastanowić ponownie. Ja mu wcale nie zazdroszczę. Ja bym nie chciał być przywódcą Korei Północnej, bo jest to bardzo stresujące i trudne zajęcie. Zastanówcie się chwilę, to wcale nie jest prosta praca. Po pierwsze, jest bardzo stresująca z tego powodu, że musicie cały czas dbać o wiele frakcji, które ze sobą w-, rywalizują w Korei Północnej.
Na początku, jak Kim Jong Un przejął władzę, to także musiał pozbyć się swoich rywali, co także na pewno było stresujące, bo nie wiedział, czy zwycięży w tym wszystkim. Tak, więc tutaj mamy także stres. Dodatkowo dochodzą kwestie ekonomiczne, kwestie stosunków międzynarodowych, um, różne testy broni, napięcia międzynarodowe. To wszystko spada na wasze barki. Zastanówcie się, gdybyście mieli to wszystko sami ogarniać. Okej, ktoś może powiedzieć, że jest strasznie bogaty, ale co z tego, że macie kilka miliardów dolarów powiedzmy w waszym sejfie, macie kilka pięknych, kilkanaście pięknych rezydencji, jakiś nawet wspaniały jacht i Mercedesa najnowszego, którym możecie sobie jeździć. Co z tego, skoro nie możecie tak naprawdę używać tych pieniędzy, żeby na przykład podróżować po świecie swobodnie, żeby, no nie wiem, no korzystać jakoś tak normalnie z życia. Jesteście jakby nie patrzeć zamknięci w tej Korei Północnej i nie możecie tak naprawdę swobodnie z tej fortuny i ze swoich wpływów korzystać. Zastanówcie się, czy byście chcieli być w ogóle w takiej sytuacji, ok? I dopiero wtedy powiedzcie, że bycie dyktatorem jest naprawdę fajnym zajęciem. No dobra, to kto by przejął władzę w przypadku nagłej śmierci Kim Jong Una? Eksperci podają kilka osób, które mogłyby przejąć władzę po Kim Jong-unie. Pierwszą osobą, o której powinniśmy wspomnieć, jest starszy brat Kim Jong Una. Tak, Kim Jong Un ma starszego brata. Wcale nie jest najstarszy w rodzinie. Kim Jong-chul ma trzydzieści osiem lat, czyli jest starszy o rok lub dwa lata od Kim Jong Una. Jednakże nigdy nie był brany tak naprawdę pod uwagę przy e, sukcesji. Jego ojciec Kim Jong-il nie uważał, że Kim Jong-chul będzie odpowiednim przywódcą. Uważał go za nieco zniewieściałego. Poza tym Kim Jong-chul nigdy nie wyrażał zainteresowania polityką, władzą. Kompletnie się tym nie interesował. I faktycznie on nie pełni obecnie żadnych funkcji państwowych, jest absolutnie w cieniu, nie pojawia się w żadnych oficjalnych dokumentach, nie ma żadnej posady państwowej ani partyjnej. O nim było głośno kilka lat temu, jak został zauważony na koncercie Erika Claptona w Wielkiej Brytanii, ponieważ Kim Jong-chul jest wielkim fanem muzyki, uwielbia Erika Claptona, świetnie gra na gitarze także, o czym wspomina między innymi były ambasador K R L D w Londynie, który później dał nogę. Opowiada o tym właśnie, jak on załatwiał bilety dla Kim Jong-chula na koncert Erika Claptona w Wielkiej Brytanii i opowiadał o tym, jak chodzili po sklepach z gitarami i testowali gitary. Podobno starszy brat Kim Jong Una zrobił niesamowite wrażenie na sklepikarzach, gdy zaczął grać na instrumencie w sklepie. Wszyscy się go pytali, z jakiej kapeli jest. Jak sami widzicie, starszy brat Kim Jong Una raczej nie mógłby przejąć władzy w takiej sytuacji. A co z przyrodnim bratem Kim Jong Una, czyli Kim Jong-namem? No on już nie żyje, został zamordowany kilka lat temu na lotnisku w Malezji.
Możliwe właśnie, że został zamordowany przez północno-koreańskich agentów właśnie dlatego, żeby nie był pretendentem do tronu. I tak trudno sobie wyobrazić, że Kim Jong-nam nagle by został a, przywódcą Korei Północnej, ponieważ nikt w Korei Północnej o nim nawet nie słyszał, nigdy go prawdopodobnie zwykły Koreańczyk nie widział, nie wie o nim, więc trudno by było tą osobę postawić na pozycji e, przywódcy tego kraju. Raczej mógłby on być wykorzystany jako marionetka na przykład w rękach Chińczyków, którzy powiedzmy w przypadku ewentualnego upadku K R L D mogliby go zabrać z Makao, bo on mieszkał w Makao, i wykorzystać go jako taką marionetkową postać do rządzenia K R L D w imieniu Chin. To także jest jeden z powodów, dla którego możliwe, że został on zamordowany. Poza tym był także płatnym agentem C I A podobno. O czym możecie poczytać w książce Wielki Następca. Bardzo ciekawa książka, polecam ją serdecznie. Przechodzimy dalej. A może małżonka Kim Jong Una mogłaby zostać przywódcą Korei Północnej? Co wy na to? Może doszłoby do sytuacji jak po śmierci dyktatora Chin Mao Zedonga, gdy jego żona przejęła tymczasowo władzę, bo szybko się jej po-, pozbyto. Czy taki scenariusz byłby możliwy w przypadku żony Kim Jong Una, Ri Sol-ju? Pierwsza dama Korei Północnej jest bardzo ciekawą postacią. Po raz pierwszy raz w historii K R L D przywódca tego kraju pokazał publicznie swoją żonę. I poprzedni przywódcy Korei Północnej nigdy nie pokazywali swoich żon publicznie. Właściwie mieszkańcy Korei Północnej nic o nich nie wiedzą. Znają jedynie Kim Jong-suk, czyli matkę Kim Jong-ila, bo ona jest bardzo ważną postacią w tej e, hagiografii. Historii dynastii Kimów w tym kraju jest uważana wręcz za świętą. Ja to czasem przyrównuję do Biblii. Mamy Kim Il-sunga jako Józefa, Kim Jong-suk jako Marię, no i Kim Jong-il jako dzieciątko Jezus. Takie propagandowe obrazy można znaleźć w Korei Północnej. Jednakże raczej żaden ekspert nie bierze Ri Sol-ju pod uwagę przy przejęciu władzy. Ona nie pełni żadnych funkcji państwowych, nie ma władzy, nie ma zaplecza, które pozwoliłoby jej sprawować władzę w K R L D. Pamiętajmy także o tym, że jest to państwo bardzo patriarchalne, konfucjańskie, gdzie jednak mm, władza raczej kojarzy się z mężczyznami i to oni pełnią najważniejsze funkcje w państwie, w większości, bo są też i potężne kobiety w tym kraju i prawdopodobnie Ri Sol-ju raczej nie mogłaby zostać kolejnym przywódcą. Przechodzimy teraz do kolejnej kandydatki, czyli młodszej siostry Kim Jong Una, czyli Kim Yo-jong. Kim Yo-jong ma bardzo bliskie stosunki z bratem, razem uczyli się w szkole w Szwajcarii, zawsze byli ze sobą blisko. Kim Yo-jong w dwa tysiące siódmym roku wstąpiła do partii, ukończyła także Uniwersytet Kim Il-sunga w Pjongjangu i powoli pięła się po szczebelkach władzy, aż stała się prawą ręką przywódcy K R L D. Zajmuje się przede wszystkim P R-em przywódcy, na przykład planowaniem różnych wizyt, wystąpień publicznych, jego grafikiem. Mogliście ją zobaczyć między innymi jako Ambasadorkę K R L D w trakcie Igrzysk Olimpijskich, zimowych Igrzysk Olimpijskich w Pjongczang w Korei Południowej. Ona była wysłannikiem Kim Jong Una właśnie do prezydenta Korei Południowej. Pełni także bardzo ważną rolę w kraju, jest dyrektorem Departamentu Propagandy i Agitacji Partii Pracy Korei. Czy Kim Yo-jong mogłaby zostać przywódcą K R L D? I wracamy tutaj ponownie do tego problemu patriarchatu. Jeden ze znanych ekspertów, który zajmuje się Koreą Północną, Leonid Petrow, mówi o tym, nie jest to możliwe, aby Kim Yo-jong przejęła władzę, gdyż w tym kraju męskość i wiek jest najważniejsza. Uważa się, że mogłaby być ona nawet w niebezpieczeństwie po śmierci brata ze strony innych pretendentów do władzy. Kim Yo-jong ma obecnie trzydzieści dwa lata, więc jest bardzo, wciąż bardzo młoda. Niektórzy eksperci twierdzą, że nie miałaby żadnych szans w starciu z potężnymi aparatczykami, którzy e, także rządzą w K R L D, a inni twierdzą, że jest naturalnym spadkobiercą brata. Mieszkańcy Korei Północnej też ją znają z telewizji, więc może by byli ją w stanie zaakceptować. Czy ona by była bardziej łaskawym, grzecznym przywódcą Korei Północnej? No nie do końca. Może się okazać, że byłaby bardzo, bardzo wręcz, wręcz brutalnym przywódcą K R L D. Pamiętacie, pamiętacie wdowę po Mao Zedongu? No właśnie. Kim Yo-jong prawdopodobnie musiałaby się zachować bardzo bezwzględnie, żeby zachować władzę, żeby mm, pozbyć się wszelkiej konkurencji, więc bardzo jest możliwe, że ona wcale nie byłaby takim lightowym przywódcą, jak niektórzy myślą. Kolejnym scenariuszem po śmierci Kim Jong Una jest także to, że władzę w Korei Północnej przejmuje Rada Starszych. Mamy sytuację, gdzie nie ma oficjalnego następcy. Władzę wtedy mogłaby przejąć klika najwyżej postawionych osób w państwie z partii oraz z wojska. Pamiętajcie o tym, że w Korei Północnej mamy dwie potężne frakcje. Partię i wojsko. W zależności od czasów jedna z tych frakcji była potężniejsza. Na przykład za czasów Kim Jong-ila potężniejszą frakcją było wojsko, co było zgodne z linią Songun, czyli wojsko pierwsze. Natomiast obecnie za czasów Kim Jong-una to partia raczej jest ważniejsza, ma silniejszą pozycję niż wojsko. Więc może te dwie frakcje byłyby się w stanie porozumieć, a może by doszło do konfliktu między tymi dwiema frakcjami, wręcz nawet wojny domowej, co by było bardzo niebezpieczne dla sytuacji w Półwys- na Półwyspie Koreańskim. Jak sami widzicie, scenariuszy po śmierci Kim Jong Una jest bardzo dużo. Wciąż nie wiadomo, co się z nim dzieje. Może jest na wakacjach, może faktycznie przeszedł jakąś operację i teraz odpoczywa w szpitalu. Są to tylko i wyłącznie spekulacje. Dajcie mi znać, jak wy sądzicie, jaki byłby scenariusz po, powiedzmy, nagłej śmierci Kim Jong Una. Napiszcie mi w komentarzach. Bardzo proszę już dać sobie spokój z tym e, hejtem, bo to, co ostatnio czytałem w komentarzach, to, to było żenujące.
I będę musiał w pewnym momencie zacząć kasować pewne komentarze, bo już po prostu jest taki rynsztok, że tego się nie da czytać. Więc bardzo proszę o rozwagę w pisaniu. A jeśli chcecie podyskutować na poziomie o Korei Północnej, to zapraszam na Patronite. Wszyscy patroni mają dostęp do naszej grupy o Korei Północnej, gdzie możecie porozmawiać z osobami, które się interesują Koreą Północną i tam mamy zawsze dyskusję na poziomie, dużo ciekawych materiałów, dużo ciekawych linków. Zapraszam serdecznie i dziękuję za wsparcie kanału. W takim razie widzimy się w kolejnych odcinkach już wkrótce. Do zobaczenia w Pjongjangu. Cześć!